Zadanie klocek. Mamy na poziomej powierzchni klocek o masie m. Między klockiem a podłożem występuje siła tarcia. Mamy podany współczynnik tarcia. Chcemy rozpędzić klocek, działając na niego poziomo skierowaną siłą F. Oczywiście oprócz siły F pojawia się siła tarcia, która jest skierowana przeciwnie do kierunku ruchu. Naszym celem jest wyznaczenie odległości, jaką musi przebyć klocek, aby uzyskać określoną prędkość. Pierwszy sposób rozwiązania zadania opiera się na związku pomiędzy pracą i energią. Ogólnie taki związek można przedstawić następująco. Energia początkowa plus suma wykonanych nad ciałem prac daje nam energię końcową. W naszym przypadku energia początkowa jest równa 0, jako że możemy przyjąć, że energia potencjalna jest równa 0 i klocek spoczywa, czyli kinetycznej nie ma również. Jeżeli chodzi o prace wykonane nad klockiem, to pracę wykonuje nasza siła F i wtedy ta praca jest równa F razy S i pracę wykonuje również siła tarcia. Pracę siły tarcia obliczymy ze wzoru siła tarcia razy droga razy minus 1, ponieważ ta praca jest ujemna, jako że siła tarcia działa przeciwnie do kierunku ruchu. Energia końcowa w naszym przypadku będzie energią kinetyczną. W związku z tym otrzymujemy proste równanie. Fs minus T razy S równa się mv kwadrat przez 2. Podstawiając za siłę tarcia wzór, jako że jedyną siłą, która dociska klocek do podłoża, jest siła ciężkości, w związku z tym siła tarcia określona jest wzorem współczynnik tarcia razy siła ciężkości. Dostajemy F minus mi m g S równe mv kwadrat przez 2 i stąd ostatecznie S równe mv kwadrat przez 2 F minus mi mg. Tak wygląda pierwszy sposób rozwiązania zadania. Drugi sposób rozwiązania zadania wygląda następująco. Pod wpływem siły F ciało porusza się ruchem jednostajnie przyspieszonym. Możemy napisać dynamiczne równanie ruchu w postaci F minus T równa się masa razy przyspieszenie. To równanie pozwala wyliczyć przyspieszenie, z jakim się klocek porusza. I korzystając z tego, jak wcześniej rozpisaliśmy już siłę tarcia, O, możemy przyspieszenie wyrazić w sposób następujący. Droga przebyta przez ciało w ruchu jednostajnie przyspieszonym ogólnie wyraża się zależnością. Ponieważ w naszym przypadku prędkość początkowa jest 0, pierwszy wyraz znika. Prędkość, jaką uzyska ciało, ogólnie zapisana w ten sposób, znowu przyjmuje taką prostą postać. Wystarczy z tych dwóch równań wyeliminować czas. Jeżeli po krótkim przekształceniu dostaniemy S się równa v kwadrat przez 2a, podstawiając wzór na przyspieszenie, uzyskujemy analogiczny jak poprzednio wynik. Dziękuję bardzo.